Cześć, dzień dobry. Dzisiaj taki mega luźny vlog. Nawet nie zaczynam od rana, bo już jestem po śniadaniu, po klientkach, po załatwieniu spraw, więc tak naprawdę zabiorę Was na to, w, zabiorę Was dzisiaj w taki dzień, który robię dużo rzeczy pobocznych. Na przykład muszę posprzątać ten syf, e, który zostawiłam po klientce. Zacznę od tego, że sobie po prostu spsikam te otwarte rzeczy dezynfekatorem. Potem je przetrę i potem je schowamy. Muszę umyć pędzle. Eee, teraz y, idziemy, ponieważ będziemy planować sobie dzień. Już trochę rzeczy zaplanowałam, a zaraz zobaczycie, e, jak ja to robię, jak sobie to rozpisałam. Nawet nie zauważyłam, że odbiło mi się na ręce, ale e, moje dni są podzielone na pilne, e, nie pi- <laughs> pilne, niepilne, e, ważne, nieważne. I tutaj dodaję sobie rzeczy, które są dla mnie pilne, ale ważne, albo niepilne, ale ważne. I tak samo niepilne i nieważne te robię w ostatniej kolejności, te robię jako pierwsze, te robię i te na równi, to zależy. Każdy dzień też dodatkowo, zaraz Wam pokażę, jest podzielony na kategorie. To znaczy, że poniedziałki to są dni kontaktów z klientami, znajomymi, rodziną, dwa wtorki to są dni ćwiczeń, środa dzień edukacji siebie, czwartki produktywność, social media, content, piątek dzień make-upu, sobota dzień sprzątania i niedziela dzień relaksu. Na każdy dzień mam osobne rzeczy zaplanowane, takie, żeby wszystkie rzeczy mi się tutaj nie pomieszały i żebym nie mieszała sobie na przykład e, konkretnych tematów, więc e, tak to sobie planuję.
Pokażę Wam teraz, jak zrobić taki mega prosty deser. Nie jest on najbardziej <laughs> fit, powiedziałabym, ale do, od dłuższego czasu mam na niego ochotę, dlatego też e, już Wam pokazuję tutaj, tu, tu, gdzieś będzie lista potrzebnych rzeczy. To są naprawdę kilka składników i macie świetny deser. Zobaczycie, jaki on jest prosty.
Taki odważny, dość przesadny look y, mi wyszedł. Teraz przygotowuję sobie moje studio pod zdjęcia. Y, tutaj będzie moje oświetlenie tylne. Tylne czy tylnie? Tylne. Y, będę miała jeszcze jedną lampę tutaj z tej strony i aparat mniej więcej tutaj na środku. Także mniej więcej tak y, to wygląda. Zazwyczaj mieszam sobie oświetlenie i patrzę, co mi działa najlepiej. Dzisiaj będę robiła na białej ścianie, bo już i tak mam przesadny look. Z daleka w ogóle wyglądam jak jakaś drag queen, ale z bliska tak nie wyglądam. Z bliska Wygląda mniej więcej tak, po prostu mocne usta robią efekt i e, ta ciemna opaska, także przyspieszę Was trochę, to zobaczycie, jak wygląda mój proces tworzenia sobie tutaj tego studia. Dobra, dzień tak jakby skończony, sprzątam, ogarniam i idziemy na, na grę. Idziemy grać, e, także miłego wieczorku Wam życzę, dzięki, że spędziliście ze mną ten dzień.